Polski kandydat P O na prezydenta Krakowa z małżonką.
Panią Jadwigą Tracikową, pan Stanisław Tracik, witamy oboje bardzo serdecznie.
Łukasz Gibała, poseł przewodniczący Platformy Obywatelskiej w Krakowie.
Proszę Państwa, witamy pana przewodniczącego serdecznie.
Janusz Bierut, poseł, kandydat Platformy Obywatelskiej na prezydenta Oświęcimia.
Witamy Janusza, Janusz Bierut, witamy go serdecznie.
Piotr Lachowicz, kandydat P O na prezydenta Nowego Sącza.
Witamy Nowy Sącz, witamy Piotra Lachowicza. Witamy.
Jacek Krupa, poseł, szef sztabu regionalnego Platformy.
Brawa Jacku, i abyśmy wygrali tą kampanię pod twoim przewodnictwem. Wygrywamy.
Koleżanki i koledzy, jeszcze raz proszę, żebyśmy powitali gości specjalnych tutaj na konwencji Małopolskiej Platformy Obywatelskiej. Wielkie brawa dla pani minister Elżbiety Bieńkowskiej. Wielkie brawa i podziękowania za przybycie dla pani minister Julii Pitery. I wielkie brawa i podziękowania za przybycie pana, pana ministra, bo przecież Bogdana nie będziemy w Krakowie witać. Bogdana Klicha! Wielce szanowni Państwo, wielu z Was pewnie i wielu mieszkańców Krakowa zapytałoby się, dlaczego tu, dlaczego w Nowej Hucie Małopolska Platforma Obywatelska na tydzień przed wyborami samorządowymi się spotyka. Myślę, że jak ktoś choć trochę zna historię, wie, że tutaj było to źródło, ten powiew wolności, który w osiemdziesiątym dziewiątym roku przyniósł Polsce pełną suwerenność.
Szanowni Państwo, dlaczego tutaj jestem? Uważam, że mam silny społeczny mandat. Wygrałem zorganizowane w Nowym Sączu wśród mieszkańców Nowego Sącza przez Platformę Obywatelską prawybory. Przed czteroma laty przegrałem wybory z kandydatem PiSu czterdziestoma paroma głosami. Uważam, że nie możemy więcej tracić czasu i finansów publicznych w naszym mieście. Musimy również myśleć o ludziach starszych. Chcemy udostępnić pomieszczenia miejskie dla seniorów, ludzi młodych, dzieci, jak również wspierać program Srebrna Gospodarka.
Bardzo ważne w naszym mieście jest również zadbanie o ochronę przeciwpowodziową.
Ryszarda Ścigały zajmuje pierwsze miejsce wśród miast Małopolski oraz wysoką pozycję w skali ogólnopolskiej. Pani minister, pani Krysiu, w nowej kadencji chce kontynuować dynamiczny rozwój Tarnowa. Jego niezmiennym celem jest czynienie z Tarnowa miasta aktywnego, otwartego i pomnażającego swe bogactwa. Ryszard Ścigała to skuteczny prezydent i kompetentny menadżer.
Które jest umiejscowione w Małopolsce Zachodniej. Małopolska Zachodnia to ważna część województwa małopolskiego. To powiaty olkuski, chrzanowski, oświęcimski, powiat wadowicki, powiat suski. Ta część województwa to przeszło pół miliona mieszkańców. W tej części zlokalizowane jest wiele zakładów przemysłowych, wysoki poziom zagęszczenia i aktywni, ambitni ludzie. To w tej części województwa małopolskiego Platforma Obywatelska osiąga bardzo dobre wyniki. To w tej części województwa jest wiele burmistrzów, starostów, wicestarostów, którzy pełnią ważne funkcje w samorządzie. To są ludzie sprawdzeni, kompetentni i cieszący się dużym zaufaniem wśród mieszkańców.